Cześć, siemano, z tej strony Mars, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale S S A, kolejny mecz z trybu skrzydłowy. Ostatnio przegraliśmy siedem do dziewięciu, brakowało niewiele do wygranej, jak i do remisu. Oczywiście jest ze mną Seweryn, nie wiem, czy to wcześniej powiedziałem, bo już się pogubiłem.
No jestem.
<laughs>
On gdzieś tutaj stoi na sajcie.
No i dostaję oczywiście szybką głowę, tak żeby inaczej.
Aj! Temu piętnaście! <laughs> O kurde!
Coraz lepiej. Te pistoletówki,
Ale temu jednemu dałem sto dwadzieścia pięć w jednym, no. Szkoda.
pistoletówki mnie wykańczają.
Jak kurde ten... Ach, co mi dał. Pesteczkę dostałem w łeb. Uważaj. Daj randomowe heady.
Domyślam się.
Bo jestem tak popijani, że to jest...
Wiem. Ale byli się przy dziewięćdziesiąt dwa i osiemdziesiąt trzy.
No. Uhu, dobrze, dobrze.
Jej, pierwszy kill.
Ale się udało normalnie. Ja mu wszedłem na plecy temu, bo, co bombę, a ty tamtego załatwiłeś.
Wiesz co? Dawaj, dawaj mi kill, bo jak robię kill, to wygrywamy rundę. Wcześniej zrobiłem ani jednego, to przegraliśmy. <laughs> Tak ci się tylko wydaje.
Leży jeden. No dalej prowadzę pięknie w tabeli, no. Paczka tutaj jest.
Ważne, żeby wygrać, a nie prowadzić. <laughs> To ty tak to piesz?
Tak.
To fajne info z twojej strony poszło.
Jest! Jest, jest, jest tutaj.
Gdzie?
Tutaj. A pupa? Nie pikuj, nie pikuj. Dajmy smoka tutaj. Nie chcę strzela. <laughs> Mamy pakę, mamy wszystko. Nie idź na niego, on ma pupkę ma. Po co?
Wiem. Ale on już szedł na dół.
Dobra, ja idę sobie ukryć tutaj. I brawiutko. I o to chodzi. Bravissimo.
Uff, mówiłem? Ja tylko z wam kile i już wygrywamy.
A dalej jesteś drugi w tabeli, no.
Ta tabela to tam nieważne, ważne są, żeby zrobić jakiś przynajmniej jeden kill na mecz i to koniec <laughs> tematu.
<laughs> Bynajmniej jeden kill na mecz.
No co ty myślisz?
<laughs> Ty to, ty to masz dobre cele.
<laughs> No co ty myślisz? Trzeba się oszczędzać na inne mecze. No, a nie mówiłem? <laughs> Czekaj, co? Dobra, sto pięć, bo ja wcześniej przeczytałem czterysta pięć, nie?
Dobra, jest! Zabiję go z Pokebola. Jest!
Gratulacje, zabiłeś Pokemona.
A ten drugi dostał osiemdziesiąt jeden w trzech.
No, to ładnie.
O ku... Przez smoku, przeskanuj przez tego smoka plantował.
Oboje tu chyba są. Możesz defować.
Wiem. Ty!
Nie!
Przecież go tam nigdzie nie było.
On, on wszedł pewnie szybko po tych schodkach. On tak to zrobił, że on tak szybko po schodkach wszedł, że ty...
Jak ja tych śmieci nienawidzę.
Dostał drugi, pięćdziesiąt sześć w czterech. Ma paczkę.
Sweet.
Wierzę w ciebie.
Ja w siebie nie. Tu masz problem.
Będziesz pierwszy w tabeli, jak to wygrasz.
No, no to gdzieś. No to teraz ładnie to dałem.
Najsik.
Odbył koło mnie. <laughs>
<laughs>
X D.
No pra- prawie cię trafił, no prawie. Ale ładnie, dobrze.
Prawie, no to było bardzo daleko od celu.
Dobrze. Dobrze, ja tutaj? Jeden leży?
Nie, drugi nie leży. Drugi jeszcze żyje, ale właściwie stoi.
Dobra. <laughs>
Dobrze, o to chodzi. Kolejny zgon Seweryna, to już numer szósty. <laughs> A czy co ja mówię? Siódmy, patrzę na siebie.
Ej, ale udało się, jakim cudem, ja nie wiem, ja do tego Mołotowa wszedłem. <laughs> Widziałeś to w ogóle?
Trochę, trochę, trochę komedii musi być.
To było piękne. Drugi też leży. Forma jest.
Fajnie.
O, jestem pierwszy znów w tabeli.
Nie powiedziałbym, bo
Pięknie, pięknie.
nie mam broni.
Chcesz?
Jak nie mają? Mają.
Pograli teraz. W...
Oni mają kasę.
Grali, grali Forsa.
Oni mają kasę. Miał Negewa.
A ten nie ma nic, no. I teraz jeden kasę ma, drugi nie ma.
Mają dalej kasę, uwierz mi.
Nie mają, nie ma szans, mówię ci.
Mają, mają, mają. Wzięli kredyt, mają. <laughs>
<laughs> A hipoteczny?
Tak, dokładnie.
A i <laughs> to nową mapę zbudować.
Szkoda, że zrobiłem cięcie w tym momencie. <laughs> To zbudować, powiedział. Ja nie mogę. A!
Gdzie są?
Na górze. Jeden.
To idę na niego.
Jeden do mnie strzela tu jeszcze. Jeszcze jeden na górze. No, para, papa.
Gdzie jest? Tutaj?
Gdzieś tam za autem albo... O, właśnie go... I zaczął strzelać.
Aj, ma pompkę, kurde.
Usłyszał cię, usłyszał cię.
A miał pompę, najgorsza broń dla mnie, ja nienawidzę pomp.
No jak miał pompę, to ma pompował wszystkie bronie swoje teraz i będzie.
Tych pomp, pomp ciepła też ja nie lubię. Tunelu. Uważaj. Kurwa, nie uważam.
Mi się przypadkowo tu ten dałem na zmianę broni na myszce. Jak to przegraliśmy tą rundę, to dzięki mnie.
Na zewnątrz jeden. Przed dziurą teraz. Brawo.
Nice.
Idę mu na plecy, czekaj, nie pikuj, nie pikuj na niego. Leży.
Dostał ode mnie przez smoka.
Ładnie, ładnie. O to chodziło.
Tylko ile? Dostał czterdzieści pięć. Pięknie.
Mamy dwie rundy.
Pamiętaj, to nie jest na żywo, to wszystko można. <laughs>
Jeden jest na zewnątrz. Tutaj przy mnie chyba.
Znowu?
Pikuj. Pokaż główkę, kurde, ty menelu. Brawo. Bardzo ładnie.
O nie, szesnaście w jednym dostał, tylko uważaj, idzie, wychodzi. Widziałeś jego nogi, a teraz jego całego.
Co on miał za broń?
Nie wiem, może...
Tobie wziął. Ale tobie wziął coś.
Co ja miałem? P dziewięćdziesiąt chyba.
No kurwa. To jest ciężka artyleria.
<laughs> Jesteś na hita.
Wiem o tym.
A on nie, bo ma szesnaście w jednym. A czy dostał szesnaście w jednym? Nie rozplanowałeś tego dobrze.
Kurwa.
No a nie mówiłem?
Tutaj jest?
Uważaj, uważaj trochę.
Leży?
Mój granat był tam. Chyba ja nie mam teraz jak dawać paki.
Platuj, platuj. Spokojnie. A, na outside osiem H P ma! Jest, jest tylko na pistola. A masz P dziewięćdziesiąt, to musisz to wygrać. To jest twój, twój moment.
Cicho! Cicho, bo nie słyszę go.
Jest! Piękne zwycięstwo.
<sighs> To było... Ała.
Biję, kurde, tak się patrzę, kurde, a ty tak...
czternaście siedem. <laughs> No to mamy jeszcze jedną skrzynię, otwieramy w tym odcinku. Co nam dzisiaj wypadnie? Kosa. Pierwsza.
Może.
No mówię ci, kosa. Ale jakaś dziadowska.
No nie gadaj, no. Nie byłaby twoja taka reakcja.
Mówię ci poważnie, piszę.
To pokaż screena.
Już ci wysłałem na Messenger. A nie, bo to nie do ciebie poszło, to do jednego ziomka, dobra. Dobra, zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy. A my widzimy się w następnych filmach. Siema.
No i cześć.